Siemka, z tej strony Hrabia. A, no, to jest już kolejny odcinek z Triadora. Tak jak mówiłem, są metiny, bo do tego czasu nic innego po prostu nie miałem do robienia. Trochę się tam na tych metinach, można powiedzieć, wzbogaciłem. Aż jeden K K. No, ale cóż. Co teraz jest na koncie? Dowiecie się, możliwe, że jutro w nowym odcinku. Mam takie, co się zmieniło. Skille tutaj będzie widać. Dropnęła mi aura. Tutaj tak jak widać tam jakieś mieszanie F M S-ów, nie F M S-ów, różne rzeczy. Ogólnie na początku będą same bicie metinów, można zaobserwować. Później otwieranie pudełek. Tam jakieś misje się chyba przewiną przez ten czas. Dobra, ale może skupię się na tym, na planach. Plany odłącznie do serii. No, osiągnąć jak najwięcej, to jest główny plan. Bo serwer jest na... nie jest taki trudny jak Aravia. Jest nawet łatwiejszy niż serwer z kółkami. No, ale ma, daje po prostu dużo fanu. I mam nadzieję, że no, jakoś szybko się z tego wyrobię. Szybko wbiję to, ten level E Q. Teraz już, na, to już, już E Q mam, więc to szybko wszystko pójdzie. Dzisiaj jest, jest dwudziesta druga, czwartek. Jutro mam zakończenie. Zapewne do jutra. Zapewne do jutra wbiję jakieś czterdziesty, jeszcze dzisiaj wbiję czterdziesty, jutro już będzie, będzie wbiję pięćdziesiąty i przeniosę się na Sohan. Tak mi koledzy radzili. Yy, z metinami, jak to było z metinami? Z metinami było dosyć... nie było za trudno. Mały damage przeszkadzał, bo jednak stożkowym mieczem, czy jaki to tam był, za dużego damage'u, prawda, nie mogłem uzyskać. Ale dało radę. Mam nadzieję, że piosenki w tle się spodobają. Mam, no, rytmicznie piosenka, jakby ktoś się pytał, to piosenka się nazywa Green Day Holiday. Bardzo e, polecam ten zespół, jest bardzo fajny, tak samo jak ich utwory. Yy, muszę wam powiedzieć, że długo nie szukałem za metkami, przeważnie na każdym K po dwa trzy miałem. Ksuć ludzie też nie ksuli za bardzo, metki się biło bardzo fajnie, przyjemnie. Yy, dużo punkcików się bynajmniej da, przynajmniej zdobyłem. A zrobiłem mały fail, bo założyłem P D K na pół godziny i zapomniałem go zdjąć i cały zleciał. No niestety, pół godziny na podwójnym expie w dupę. Ale cóż, dobra. Wracając. Jutro mam zakończenie roku szkolnego, więc w końcu <laughs> po całym roku schodzenia. Teraz bynajmniej będę miał troszeczkę spokoju. Dwa miesiące. Odpocznę. A potem znowu ostatni rok w gimbazie.
I będzie goodie. Ten, do, potem nie wiem, do liceum czy na technikum, ale o tym może kiedy indziej. Tak myślę, że powiem wam, co się działo przez te siedem miesięcy. No, faktycznie już przez rok. Przez ten rok nie wrzucanie filmików działo się tak. Skończyłem z Raynorem, to wbiłem bez ekipy na Glador S dwa. Zrobiłem tam dosyć duży level. Z tego zamieniłem E Q na Diamondzie. E Q z Diamonda zamieniłem za E Q i kasę na serwerze z kółkami. Na serwerze z kółkami mnie okradziono, ale większość E Q zamieniłem na E Q za Ravi, na Ravi. Wbiłem siedemdziesiąty level, trzy razy P, wojownik body i konto mi, można tak powiedzieć, że znikło. Jak tam próbowaliśmy to odzyskać, to się niestety nie dało, bo konto było robione na starych zasadach, czyli że nie było e, tego pytania pomocniczego, które mo-, można odgadnąć hasło i je przywrócić po prostu konto, że takie było. No niestety, już się pogodziłem z tym. No i teraz w końcu wystartował Triador, tak, na Triadorze mam zamiar grać i coś osiągnąć, a potem jak już osiągniemy, osiągniemy, bo, bo osiągniemy po prostu, potem jak już osiągniemy wszystko, co jest możliwe, to już można zaobserwować, co mam. Riba, o wiele szybciej metki schodzą. Jak już na Triadorze wszystko się osiągnie, to potem pomyślimy, co z celem. Może konto oddam, zobaczymy w jakimś konkursie. No, filmik już tak dochodzi do końca, też taki krótki dzisiaj, przyspieszony, bo nie chciałem was zanudzać tymi metkami. Trochę pogrzędziłem, mam nadzieję, że nikogo nie zanudziłem. I tu macie właśnie otwieranie Q. No tu mi dropa aura. Razem przeczytałem trzy aury i trzy weszły. To jest bardzo, bardzo dobre. I tu nie mam, tu nie mam pokazane, ale z Besta właśnie drop F M S. I F M S ulepszyłem u Kowala na plus osiem. Biłem dwadzieścia osiem średnich i jest na sell. Jakby ktoś chciał, to proszę pisać. Sprzedam bardzo tanio. No i co? To, to by było już tyle w tym odcinku. Trochę pogadałem, trochę wam powiedziałem. Co, no, kolejny odcinek będzie na pewno jakiś już na pewno fajniejszy niż bicie metidów. Dobra. <laughs> Ale przynudzam, Boże. No ale cóż, co można na początku pokazywać, tak? <laughs> Tu widzimy, ku się posypało, same śmiecie, no, naprawdę same śmiecie, nic z tego nie było. jeden K K zarobiłem z tego wszystkiego. No, no medale i K D selnąłem. Plus cztery woja, naprawdę. Dobra, ja się z wami żegnam na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to like, to mnie zmotywuje. Wyświetleń co prawda jest na razie mało, ale dojdzie się do tego, o czym, o czym myślę po prostu. Jak się się spodobało, like. Jeśli, no, nikogo nie namawiam, ale subskrypcję. Jak chcecie, to zostawcie, będziecie na bieżąco. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. No i cześć.